Bardzo się cieszę, że Państwo tak licznie przybyli, że Państwo będą uczestniczyć w tej debacie, że debata na temat postawy dziennikarskiej leży Państwu na sercu i chcą Państwo się przysłuchać temu, co tu zostanie powiedziane. Bohaterem naszego spotkania jest pan Maciej Iłowiecki i jego książka Pilnowanie strażników. Etyka dziennikarska w praktyce. W naszej dyskusji wezmą udział pan Michał Kobosko, redaktor naczelny Wprost, i pan Rafał Ziemkiewicz, publicysta niezależny. Zaczynamy od bohatera i od książki. I od pytania, jak długo pan pisał tą książkę?
Dużo dłużej zbierałem materiały, natomiast pisałem ją chyba z rok. I muszę powiedzieć, że właśnie szalone kłopoty były z tymi materiałami, bo ja chciałem, żeby tu była, żeby tu były dokumenty, żeby to tak, bo to jest taki rodzaj cegły, nie, przecież nie do czytania tak na co dzień, tylko dla ludzi, którzy by się chcieli czegoś dowiedzieć o historii dziennikarstwa w Polsce.
Czyli już wiemy, przez rok zbierał pan materiały i przez rok pisał książkę. To teraz drugie pytanie, jeśli można. Co to jest za książka? Czy to jest kryminał?
No pewnie, <laughs> gdyby był kryminał, to pewnie bym dużo bardziej zarobił <laughs> na tej książce.
Czyli nie jest to kryminał, a o czym jest ta książka?
Nie jest, to jest kryminał,
I co w tej książce możemy znaleźć?
ale w tej książce jest no, przede wszystkim historia etyki w mediach. I, i nie tylko w mediach, historia, historia wszystkich kodeksów, historia tego, jak i sami dziennikarze, i inni ludzie, i medioznawcy, jak widzieli w trakcie różnych przemian, w trakcie różnych okresów, jak widzieli te obowiązki dziennikarzy i powinności.
Już wiemy, co jest w książce, a teraz dla kogo jest ta książka?
Książka jest, no ja myślę, że przede wszystkim jednak dla dziennikarzy, żeby mogli, mogli sprawdzać pewne rzeczy i dowiadywać się po prostu, co, co jest ich powinnością, co nie jest, bo... Ale jest też dla wszystkich tych, którzy właściwie interesują się tym światem, a ponieważ właściwie, jak Państwo wiedzą, to osiemdziesiąt pięć Procent ludzi w Polsce całą wiedzę o rzeczywistości czerpie dziś od dziennikarzy, czyli z mediów, co może nie jest tak bardzo godne, godne, żeby to pochwalić, ale jednak tak jest, już zaczyna być na całym świecie, co zresztą niesłychanie wzmacnia naszą odpowiedzialność. Pilnowanie strażników, że my przecież naszym, naszym zadaniem, zadaniem dziennikarzy jest pilnowanie, pilnowanie demokracji, patrzenie na ręce władzy, ku czemu mają możliwości, zwłaszcza wtedy, kiedy, kiedy jest właśnie pełna wolność słowa.
Tytuł. Ważna sprawa. Pilnowanie, pilnowanie strażników.
I takie różne przeciwstawne sobie obowiązki mamy, to jeszcze pewnie o tym powiemy, ale dlaczego pilnowanie? No bo prawdę mówiąc, właśnie nas nikt nie pilnuje. Czyli, i to jest zresztą słuszne, no bo gdyby nas zaczęto pilnować, a wielu polityków ma ku temu zakusy ku temu, to, to by źle. Ale też jest źle, jak nikt nie pilnuje tych strażników. Czyli co ich może pilnować? Tylko kodeksy, którzy, które sami uznają za potrzebne i zechcą się nimi posługiwać. I tu jest tych kodeksów cała masa, bo właściwie każda redakcja tak naprawdę ma własny kodeks szczegółowy. Telewizja ma ogromną, ogromną księgę na przykład. Nie oznacza oczywiście, że tam wszystko jest przestrzegane. Ale, a oprócz tego istnieją kodeksy bardzo ogólne. I tu jest, muszę powiedzieć, że najlepsze kodeksy to właśnie stworzyło Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich.
Ja widzę, że po pierwsze panowie notują, po drugie, po drugie poprosiłbym panów uczestników naszej dyskusji o takie krótkie impresje, a potem zapro- zaproponuję panom i państwu, żebyśmy zaczęli od dekalogu dziennikarza i żebyśmy prześledzili po prostu, w tym, w tym wypadku dekalog, nie wiem dlaczego, ale z siedemnastu, z siedemnastu przykazań się taki nowoczesny dekalog, nie, nie starczyło tablicy, dziesięć to za mało, siedemnaście to dekalog dziennikarski.
siedemnaście. No bo dekalog to jest takie pojęcie.
Prześledzimy z prostymi pytaniami do uczestników panelu i do państwa, czy ten punkt dekalogu jest przestrzegany przez dziennikarzy, czy nie. Czyli zacznijmy od impresji na temat książki Michał Kobosko.
Ja osobiście dziękuję panie Macieju za, za tę książkę, za ten zbiór Dokumentów, bo czasami mam wrażenie, że rozmawiamy w sposób bardzo wyrywkowy, bardzo częściowy i taki nieposkładany o, o, o etyce dziennikarskiej, o zasadach etyki. Tutaj mamy pełny przegląd dokumentów źródłowych z komentarzem, więc jest to książka z, także z mojej perspektywy i z perspektywy dziennikarzy, którzy ze mną pracują, bardzo cenna. Ta książka pokazuje stan historyczny, historię i stan dzisiejszy, co oznacza w praktyce, że jest już książką historyczną. Proszę zwrócić uwagę, że spotykamy się w dzień po ujawnieniu przez jeden z rosyjskich portali makabrycznych zdjęć, o czym wszyscy wiemy. Dzisiaj, nasz, dzisiaj rano, kiedy przeglądałem nasz branżowy newsletter, wiecie Państwo, który, właściwie są dwa, ale jeden z nich, tam był taki tytuł, w którym autorzy tego newslettera bardzo się ucieszyli, że polskie media solidarnie nie opublikowały tych zdjęć w żadnej formie. Ja też się przez chwilę ucieszyłem, ale zaraz potem pojawia się i pytanie, i co z tego, że żadne z, żaden z nas się nie wyłamał, nikt tych zdjęć w internecie, ani broń Boże w papierze nie opublikował. Nasi odbiorcy, w tym odbiorcy mediów polskich, już te zdjęcia widzieli. Ci, którzy chcieli, czasami też ci, którzy tego nie chcieli, a niechcący kliknęli nie w ten link, co, co potrzeba. Co oznacza, że, co nie oznacza rzecz jasna, że, że nas zasady etyki czy dyskusja o etyce już nie obowiązuje i nie dotyka, ale oznacza to, że jest taka zmiana związana z szybkością, z ilością informacji, które mamy, z łatwością dostępu, z przekraczaniem przez nie wszelkich granic, także granic, powiedziałbym, wstydu czy granic akceptacji, że no, dyskusja o etyce czasami trochę trąci myszką, bo my się zajmujemy o tym, co my, tym, co my przekazujemy i jak my przekazujemy, tymczasem tych źródeł, możliwości dostępu do, do informacji przez naszych odbiorców jest dzisiaj bardzo wiele. I w tym kontekście to, co powiedział pan Maciej o naszej odpowiedzialności, też może być dyskusyjne, bo my możemy być najbardziej odpowiedzialnymi, staramy się, myślę, większość z nas, twórcami mediów, a jednocześnie nasi odbiorcy i tak dostają przekaz zupełnie inny, przekaz zmanipulowany, przekaz pełen emocji, agresji, czasami, czasami nienawiści. Wracając do samej książki, e, najciekawsze właściwie to, co już powiedziałaś, a co ja chciałem powiedzieć, to jest te siedemnaście przykazań. Dlatego, że materiał pozostały to jest w ogromnej większości materiał, jak powiedziałem, historyczny, zbierający.
przybliżający nam historię, jak to z tą etyką i dyskusją nad poszczególnymi dokumentami było, w tym w czasach słusznie minionych. Natomiast to, co jest, to, co jest takie dla mnie bardzo też, też użyteczne i ciekawe, to jest ten, ta osobista lista, bo tak ją odbieram, siedemnastu, siedemnastu przykazań, o których, jak zrozumiałem z twojej zapowiedzi, będziemy bardziej dogłębnie dyskutować.
Myślę, że to będzie rdzeń naszej dyskusji, bo jest przykazanie i pytanie bardzo proste będzie, czy jest, czy nie jest realizowane w, w rzeczywistości polskiej. Tak sobie wyobraziłem naszą dzisiejszą dyskusję, że tak będziemy najbardziej efektywni w niej, czyli spółdzielcze wyobrażenie dyskusji. Efektywność. E, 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 Rafał?
To jak tyle razy mówisz o dyskusji, to ja spróbuję, żebyśmy się troszeczkę o coś pospierali, bo boję się, że taka, że jesteśmy skazani w tym gronie na to, że nikt z nas nie będzie rzecznikiem braku etyki na przykład.
Tu będzie spór. Tu będzie spór.
Mówił, że etyka dziennikarska jest nikomu niepotrzebna i że to jest przeżytek. No ale właśnie <clears throat> ja też nie zamierzam takiej tezy głosić, natomiast powiem tak, że tutaj właściwie Michał powiedział o książce to, co ja miałem do powiedzenia. Ona jest wspaniałym takim kompendium, ona jest yy, takim klasycznym spojrzeniem na dziennikarstwo, a ja chciałem powiedzieć, <clears throat> czego by mi tu trochę brakowało, co bym tu dodał. Mianowicie yy, zaczyna się tak gdzieś na początku, pamiętam, jest takie stwierdzenie w tej książce, że informacja rządzi światem. I ja mam wrażenie, że to już jest nieprawda w dzisiejszych czasach. Nie informacja, emocje rządzą światem. I media niepostrzeżenie z tego, co zarządzało informacją, zmieniły się czy przepoczwarzyły się w coś, co zarządza emocjami. Więc dziennikarz przestaje być człowiekiem, który służy jakkolwiek rozumianej prawdzie materialnej, bo emocje się nie dzielą, jakby nie pojmują tego pojęcia, tylko zajmuje, staje się kimś takim, kto ma być albo cheerleaderem, albo organizatorem jakichś takich orwellowskich godzin nienawiści. W każdym razie ma sprawiać, żeby jego odbiorcy byli podkręceni, no bo jak są podkręceni, to kupują, po drugie, jak są podkręceni, to, to, to słuchają. To wtedy można nimi zarządzać. Czyli można i sprzedawać, i, i, i osiągać cele polityczne za pomocą mediów, wtedy jak te media pracują na emocjach.
Pan Maciej będzie czytał nam dekalog, czyli jeden, dwa, tu kawałeczek, a my będziemy odpowiadać na pytanie, czy polskie media wypełniają ten punkt dekalogu. Jeżeli się zgadzamy, to następny punkt, a jeżeli nie zgadzamy, to zaczynamy dyskusję. Dobrze? Może tak być?
Tak, może? Dobra, super. Bardzo się cieszę i wstanę nawet. W związku z powyższym mamy... Tu był mikrofon kiedyś, tak? Dobra, to weźmiemy to.
Proszę Państwa, to się,
Wszyscy prowadzący będą mieli mikrofony. Proszę bardzo.
to się oczywiście taki dekalog musi zaczynać od takich rzeczy banalnych, za które przepraszam tych stwierdzeń, ale muszą one być. Na przykład pierwsze, wspierać walkę o wolność słowa na świecie.
Łatwiej jest mówić o tym pewnie, co media polskie robią dla mediów w tych krajach, w których nie ma, w naszym rozumieniu nie ma wolności słowa. Tak jak my kiedyś byliśmy, czy wielu z nas szkoleni przez wraże media zachodnie na różnych kursach, konferencjach, stypendiach i tak dalej. Tak wydaje mi się, że to, co się w tej chwili dzieje i pod egidą stowarzyszenia i, i niezależnie przez media, przez kontakty bezpośrednie dziennikarzy, szczególnie na linii Polska-Wschód, to, to oznacza, że, że takie wsparcie z naszej strony istnieje. Trudno mi powiedzieć, czy ono jest duże, za duże, za małe, ale przez, przez kontakty bezpośrednie z dziennikarzami, szczególnie, jak powiedziałem, z krajów ze wschodu, choć także z krajów arabskich w, ostatnich, w ostatnim czasie, no, przekazujemy to, co wiemy i to, co naszym zdaniem jest warte przekazania. Także nagrody różnego rodzaju, które są przyznawane w Polsce i przez organizacje dziennikarskie szczególnie, ale nie tylko, dziennikarzom ze wschodu, którzy są represjonowani, którzy siedzą, którzy walczą z cenzurą, oznacza, że w jakimś stopniu moim zdaniem wypełniamy ten, ten punkt dekalogu, ten pierwszy punkt.
Tam, tam gdzie możemy, pomagamy. Rafał, możesz nic nie dodawać.
Ja w zasadzie chciałem powiedzieć to, co już tutaj się może nie tak dokładnie zostało tymi słowami powiedziane, że właściwie nawet bardziej yy, polskie media się troszczą o wolność słowa w innych krajach niż w samej Polsce i w samych sobie. No to tak, tak bym powiedział.
Walczyć o niezależność mediów. No to jest, to jest rzeczywiście trudne i z pewnością jest to dla wszystkich oczywiste, że w demokracji dziennikarze mogą się troszczyć o wartości. Tym bardziej się troszczyć, im bardziej są właśnie niezależni. Mogą pilnować władzy, tym bardziej, im bardziej są niezależni. I przeciętni odbiorcy mediów, ja o tym tu piszę, ale to jest teza chyba już udowodniona na podstawie różnych badań naszej świadomości, czyli społeczeństwa polskiego i nie tylko, że ludzie mają skłonność do mylenia wolności słowa z niezależnością mediów. Co jest bardzo groźne, bo u nas jest absolutna wolność słowa tak naprawdę. Poza pewnymi tam różnymi oczywiście zawsze ograniczeniami, ale wolność słowa jest i można z niej korzystać.
Ale na podstawie tylko tego, że można wszystko powiedzieć, co się chce, nie można twierdzić, tak jak myślą ludzie, że media są niezależne, bo niestety są zależne od wielu, wielu czynników, a zwłaszcza od swoich po prostu właścicieli i redaktorów naczelnych, bo nie wszyscy są porządni, panie redaktorze i redaktorzy. Tak?
Tak, przytoczę cytat. Wszystkie media na świecie są uzależnione od różnych grup interesów finansowych i politycznych. O, to jest, to jest twierdzenie, które niech będzie punktem wyjścia odpowiedzi na pytanie, że Rafał zaczyna teraz, tak?
Proponuję, żebyśmy na zmianę komentowali.
Czyli dobrze, do, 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 dobrze, czyli media są uzależnione od różnych grup interesów finansowych i politycznych. Media, w których pracujesz, od jakich, od jakich interesów finansowych i politycznych są uzależnione?
Ja?
No.
No, szczerze mówiąc nie wiem, nie zaglądam właścicielowi do, do, do kieszeni. Wiem, że wielu ludzi się zastanawiało tutaj nad transakcją akurat sprzedaży firmy, w której ja pracuję, ale, ale ja nie dysponuję żadną wiedzą na ten temat. Moim zabezpieczeniem jest to, że no, jestem prostym rolnikiem w świetle prawa i ubezpieczeń społecznych, w związku z czym mogę w każdej chwili tam nie pisać, jeżeli uznam, że w jakiś sposób moje sumienie dziennikarskie nie jest uszanowane. No, na razie żadnymi formami prób ingerencji właścicielskiej się nie zetknąłem, w związku z czym po tak drastyczne środki nie mam co sięgać. Ale nie wiem, czy ten przypadek jednostkowy jest dobry, bo, bo jednak większość dziennikarzy to nie są rolnicy z jedenastoma hektarami, tylko ludzie z kredytami, którzy dopiero wchodzą do zawodu, którzy sobie nie zdążyli wyrobić nazwisk, bo to jest też duże szczęście jeszcze tego pokolenia, w którym ja zaczynałem, że wtedy polityka była taka prowadzona medialna, że można było sobie wymienić, robić nazwisko. Teraz raczej duże koncerny starają się, żeby dziennikarze nazwisk nie mieli, żeby każdego można było w każdej chwili szurnąć, zastąpić innym w sposób dla widza, odbiorcy niezauważalny.
Moim zdaniem media są dużo bardziej uzależnione jednak od świata pieniędzy, od, od finansów niż od polityki, choćby dlatego, że politycy nie dysponują budżetami, które mogliby nam dać, mają je bez, mają pośrednio rzecz jasna wpływ na część pieniędzy, które mogą lub nie przypłynąć do mediów, natomiast sami politycy nie zasilają nas finansowo, podczas gdy wielkie grupy interesów, wielkie firmy mogą decydować z dnia na dzień o przesunięciu swoich sympatii, o przesuwaniu reklam z jednego medium do drugiego. Przypomnę przypadek, który jest bezpieczny w tej dyskusji, bo przypadek francuski, gazety, która Napluła na najbogatszego Francuza, który postanowił zmienić obywatelstwo w obawie przed barbarzyńskim siedemdziesięciopięcioprocentowym podatkiem, który zamierzał, czy zamierza wprowadzić prezydent Hollande. I oni go po prostu napluli na niego, obrazili go w sposób bardzo bezpośredni, wyrażając sposób myślenia pewnie znaczącej części społeczeństwa francuskiego. Natychmiast stracili reklamę imperium tego pana. Jest to potężna firma we Francji i domyślam się, że ma to duży wpływ na funkcjonowanie tej gazety na co dzień. Więc każdy mogliśmy...
Jeśli można, to bym to chętnie uzupełnił, bo to jest jeszcze tutaj jednak musimy powiedzieć o jeszcze jednym mechanizmie. U nas rzeczywiście, powtórzę to swoje rozpoznanie, upieram się przy nim, że w ogóle to, co nazywamy z rozpędu demokracją liberalną, realizuje ten algorytm władza daje pieniądze, pieniądze dają władzę. W związku z czym te światy biznesu i polityki są bardzo blisko siebie, a media są i jednym, i drugim. I tylko czasami w tym trójkącie trwa przepychanka, kto tu jest ważniejszy, czy, czy, czy pan prezes, czy pan premier, czy pan, dajmy na to, premier albo prezes siły politycznej, czy, czy pan redaktor, czy raczej właśnie właściciel grupy medialnej. I to myślę, że jest tematem osobnym do, do rozwinięcia. Ale s-, fakt, że media stały się uzależnione od reklam, bo to o tym mówimy przede wszystkim, że media czerpią zyski nie z tego, ilu mają widzów, ile mają czytelników, ile mają słuchaczy, tylko ilu mają reklamodawców. A to wcale jedno od drugiego nie zależy, bo można mieć mnóstwo odbiorców, a nie taki target. A poza tym no, nawet w kraju takim idealnym sobie wyobrazimy, że nie ma żadnego połączenia między tymi, ile koncern zarabia, jakie ma układy z władzą, co już jest samo w sobie założeniem idealistycznym, to mamy do czynienia z taką dyktaturą mediaplanerów, którzy nawet jeśli są zupełnie apolityczni, to mają jeden interes, żeby ta reklama, którą nam dają, się dobrze kojarzyła. Ona się dobrze kojarzy, jeżeli ona nie sąsiaduje z tekstem bulwersującym. Co się stało na przykład z dziennikarstwem śledczym czy dziennikarstwem społecznym? No nie tylko zabija je polityka, ale zabija je także to, że jak mediaplaner daje pastę do zębów, to chce, y, reklamę pasty do zębów, to nie chce, żeby ta reklama sąsiadowała z tekstem, który wprawia człowieka w dyskomfort, bo się dowiaduje, że rządzą nami złodzieje bezkarni, że tu się dzieją jakieś draństwa, prawda? I, i wtedy mu się podświadomie w, w szlejach to prze, przepina i, i, i ta pasta mu się zaczyna źle kojarzyć. W związku z czym dostaniemy reklamę tej pasty do zębów czy czego innego, jeżeli obok będzie takie radosne bla bla bla, że jakaś tam gwiazda sobie kupiła nowy kolczyk, że ktoś tam coś powiedział o tym, czy tamtym, że się tam fajnie i niestety ten nacisk, który się często gdzieś tam intuicyjnie ludzie łapią, że coś się dzieje z tymi mediami, że one się tabloidyzują, to, to takie modne słowo wymyślono, to między innymi jest właśnie wynik tego Nacisku mediaplanerów.
Z badań to już wynika, że ostatnio najwięcej odbiorców mediów, przede wszystkim telewidzów, no bo to jest największa grupa, nabrała przekonania, że to, co pokazują im media, jest prawdziwe i ważniejsze od świata realnego. Więc to jest bardzo groźne. Tym bardziej, że są bardzo różne możliwości tej kreacji, że na przykład telewizja kreuje pewną rzeczywistość telewizyjną, ale to wynika z jej jak gdyby obiektywnego charakteru, że tam nie można dużo gadać, że muszą być pewne reguły zachowane, że to, że tamto i tak dalej. Ale oprócz tego może też kreować rzeczywistość sfałszowaną. I jak mówiłem tu, że dziś to nie polega na kłamaniu, ponieważ kłamstwo jest niesłychanie łatwo wykrywalne i od razu to przechwycą. Natomiast, natomiast można ukrywać pewne rzeczy i przykrywać je innymi wydarzeniami i stwarzać pozory, że coś jest dużo ważniejsze niż jest. I to jest bardzo groźne, bo tak się właśnie u nas dzieje.